Dzień dobry, szanowni państwo, oto wielki test parówek Berlinek. A mamy tak, klasyczne z serem, z kurczaka, jalapeno i nowość, berlinki z szynki. Klasyczne berlinki, ostatnio zmienili ich skład. Uważam, że to jest zmiana składu na niekorzyść, ale to spowodowało, że one oczywiście są trochę tańsze w produkcji. Dlaczego? Dlatego, że zabrano mięso wieprzowe, które jest droższe, i dodano mięso z kurczaka, więc skład mamy następujący. siedemdziesiąt jeden procent mięsa, szczerze, naprawdę mało. Do tego mięso wieprzowe pięćdziesiąt jeden procent, mięso z kurczaka dwadzieścia procent. Woda, sól, skrobia ziemniaczana, białko wieprzowe, glukoza, aromaty, przyprawy, ekstrakty przypraw, substancja konserwująca, azotyn sodu. Mam wrażenie, że ten dodatek mięsa z kurczaka spowodował, że parówki są mniej smaczne i bardziej twarde niż te, które były. Berlinki z serem. Ile mięsa? Uuu, mniej. sześćdziesiąt osiem procent, w tym mięso wieprzowe czterdzieści dziewięć procent, mięso z kurczaka dziewiętnaście procent, woda, ser lamar, mleko podpuszczka, kultury bakteryjne, sól, substancja konserwująca, azotan potasu, mniej więcej ten sam skład, tyle tylko, że jest ten dodatek sera. Mm, to w środku jest taki ser. Mimo że ma mniej mięsa, ta sześćdziesiąt osiem procent mięsa berlinka z serem jest smaczniejsza. Berlinki z kurczaka. Moim zdaniem to będzie dramat, ale nie będę się nastawiać. Ile tu jest mięsa? Mięso z kurczaka dziewięćdziesiąt procent, o proszę, trochę więcej. Woda, sól, glukoza, aromat białka mleka, przyprawy, ekstrakt przypraw, aromat dymu wędzarniczego, substancja konserwująca. No, mięso z kurczaka w parówkach jest mniej smaczne zdecydowanie. Berlinka jalapeno. Otóż mięsa mamy siedemdziesiąt jeden procent, w tym mięso z kurczaka pięćdziesiąt jeden procent, czyli dokładnie skład klasyczny, tylko pewnie trochę jalapeno dodali. Sól, skrobia ziemniaczana, białko wieprzowe, kolagenowe, przyprawy, w tym jalapeno zero przecinek cztery. Bez smaku, zupełnie. Ta parówka jest chyba najmniej smaczna. No i ostatnia parówka z szynki. Przeczytajmy skład. Mięso wieprzowe z szynki osiemdziesiąt procent, sól, skrobia ziemniaczana, białko wieprzowe, kolagenowe, glukoza, aromaty przypraw, ekstrakty przypraw, substancja konserwująca, azotyn sodu. A, ta ma osłonkę jadalną, widzicie? W porównaniu do tych, które mają niejadalne. Szału nie ma. Jeśli miałabym kupić, to chyba bym kupiła te z serem, ale też bym się bardzo mocno zastanowiła, mm, dlatego że nie przekonuje mnie skład i mam wrażenie, że berlinki idą w złą stronę. Także są parówki i są berlinki, ale one trochę nie w tym kierunku idą, co trzeba.